Witam w programie Bez Tabu, w całości poświęconemu tematyce seksu. Moim gościem jest specjalista seksuolog dr Andrzej Depko.
Dzień dobry.
Mówi się o nim najstarszy zawód świata, co potwierdza tylko, jak głęboko w naszej świadomości zakorzeniona jest prostytucja. Kto korzysta z usług dziewczyn do towarzystwa? Dlaczego to zwykle kobiety wykonują tę profesję i co jest w niej podniecającego dla mężczyzn? Panie doktorze, czym w ogóle jest prostytucja?
Prostytucja, jak sama nazwa wywodząca się z łacińskiego źródłosłowu słowu prostitutio, oznacza nierząd uprawiany dla potrzeby czerpania z tego zysku. Czyli przekładając to z takiej naleciałości trącącej jeszcze myszką nierząd, jest to po prostu podejmowanie kontaktów seksualnych podejmowanych przez kobiety, która ofiarowuje swoje ciało, mężczyzny, który pragnie rozładować swoje napięcie seksualne, ale obydwoje nie są zainteresowani budowaniem więzi emocjonalnej. Jest to czysta transakcja handlowa. Jest klient, który potrzebuje rozładować napięcie i kobieta, która, najczęściej kobieta, bo oczywiście to jest prostytucja, są innego rodzaju prostytucje, która ofiarowuje tylko i wyłącznie swoje ciało do rozładowania swojego napięcia. Nic więcej.
A czy sponsoring to też prostytucja? Bo tego typu wątpliwości również pojawiają się jako pytania na różnych forach internetowych.
Gdybyśmy chcieli założyć, że mamy relację opartą na tym, że jest klient, który jest przyzwyczajony do swojej jednej określonej kobiety i nie chce, żeby inni z nią robili dokładnie to samo, ale jednocześnie nie jest zainteresowany niczym więcej nad przychodzeniem i zaspokajaniem swojej potrzeby seksualnej, to oczywiście sponsoring jest ładną nazwą dla określonego zjawiska, które zazwyczaj używamy, do którego zazwyczaj używamy określenia prostytucji.
A dlaczego nazywa się to najstarszym zawodem świata? Czy w tym określeniu nie ma pewnego przyzwolenia społecznego dla właśnie prostytucji?
Przyzwolenie społeczne istniało zawsze dla zjawiska prostytucji. Oczywiście historycy jednoznacznie wskazują, że nie jest to najstarszy zawód świata, ale tak się utarło i tak się o tym mówi, bo po prostu towarzyszy ludzkości.
Oczywiście ta prostytucja ewoluowała. No, na przykład w starożytnym Sumerze, w starożytnej Syrii mieliśmy, u Babilończyków mieliśmy na przykład do czynienia z prostytucją sakralną i tam każda kobieta, panna czy mężatka, rozwódka, wdowa, musiała raz do roku udać się do świątyni bogini Isztar, usiąść na schodach i czekać, aż przyjdzie jakiś klient, który zapłaci jej za usługę seksualną. Następnie ona te pieniądze zanosiła do świątyni, wrzucała do dzbanka i w ten sposób jakby spełniała swoją powinność w stosunku do bogini na rok. Miała spokój. Jest przyzwolenie. Nawet gdybyśmy chcieli sięgnąć do korzeni religii katolickiej, święty Tomasz z Akwinu, chrześcijański filozof średniowieczny z XIII wieku, uważał też, że prostytucja jest złem, niemniej uważał, że jednocześnie jest dobrem, ponieważ ratuje instytucję małżeństwa.
Cały czas mówimy tutaj o kobietach, prostytutkach. I rzeczywiście to zwykle kobiety pełnią tą funkcję, ten zawód, tę profesję. Dlaczego tak jest?
No, przede wszystkim jest to spowodowane, że seksualność kobiet i mężczyzn inaczej jest determinowana. U mężczyzn jakby motorem seksualności mężczyzn stanowi determinanta biologiczna, testosteron, dlatego u mężczyzn szybciej popęd seksualny się pojawia, jest bardziej intensywny, częściej nie jest rozładowany, ponieważ na przykład wchodzi w taką sprzeczność na przykład z nierozbudzoną seksualnością kobiety, w związku z tym mężczyzna czuje się często niezaspokojony, to zazwyczaj to kobiety częściej nie chcą, w związku z tym powstaje problem jakby nadwyżki emocji seksualnych, no z którymi coś trzeba zrobić. No, jedni wybierają masturbację w tym momencie, a inni wybierają skorzystanie z płatnego zaspokojenia seksualnego. Oczywiście zmienia się, sytuacja się zmienia. W tej chwili mamy prostytuujących się mężczyzn, którzy również świadczą usługi na rzecz kobiet, ponieważ kobiety są bardziej wyemancypowane, mają mniej czasu, a mają też swoje potrzeby, więc uważają, że taniej mi wychodzi zamówienie sobie mężczyzny do towarzystwa. Są mężczyźni, którzy uprawiają prostytucję homoseksualną. Zatem jeśli chodzi o środowisko, nie jest być może, mężczyźni nie dołączają tak licznie, no bo popyt jest mniejszy generalnie, ale sytuacja zmienia się na rynku.
Można mówić, że prostytucja była złem, kiedy kobiety, nie mając innej możliwości pracy, zarobkowania, kiedy bieda, depresja spowodowana tym, że nie mają środków na utrzymanie życia, decydowały się na podejmowanie jakby z takiego przymusu ekonomicznego, podejmowanie takiego zawodu. Ale w tej chwili tak nie jest. W tej chwili dla wielu kobiet prostytucja staje się łatwym i wygodnym środkiem zarobkowania. No po co mam siedzieć na przykład przez 8 godzin na kasie gdzieś w jakimś hipermarkecie, kiedy mogę w tym samym czasie przyjąć dwóch klientów, trzech i będę miała lepszą dniówkę.
No, a czy taka forma zarabiania pieniędzy może być w jakiś sposób przyjemna dla kobiety prostytutki?
Były takie badania nad prostytucją, są stare jak świat, ale takie te najnowsze, z których możemy tutaj zaczerpnąć wyniki, pokazują, że tylko 10% kobiet zmotywowana jest podejmowaniem tego zawodu, szukaniem przyjemności seksualnej, rozładowaniem swojego jakby zbyt bujnego temperamentu. Generalnie prostytutka nie czerpie przyjemności z wykonywanego zawodu. Ona ofiarowuje swoje ciało. Ona nie uprawia seksu, nie poszukuje satysfakcji. Sytuacja w przypadku kobiety jest sytuacją taką, powiedzmy sobie też nie do pozazdroszczenia, że to nie jest łatwy kawałek chleba. Przychodzą różni mężczyźni o różnym stopniu zaniedbań higienicznych, w różnym stopniu upojenia alkoholowego, z różną, że tak powiem, osobowością. Na przykład mogą przychodzić z poczuciem jakiejś wyższości i swoim jakimś pogardliwym zachowaniem będą chcieli pokazać, jaka istnieje różnica pomiędzy nimi a kimś gorszym, prawda, kim jest prostytutka. W związku z tym i taka kobieta, no jak ona mogła, ona musi na swój sposób wyłączać swoją seksualność, bo jak ona może czerpać za każdym razem przyjemność w tak różnych okolicznościach.
I da się to tak oddzielić? Taka prostytutka może mieć chłopaka, z którym się kocha i naprawdę sprawia jej to przyjemność, a idzie do pracy i nagle jest to coś zupełnie bezemocjonalnego.
No, tak. Życie pokazuje, że tak jest. I rzeczywiście, że posiadają swoich chłopaków, swoich mężów, którzy wiedzą, że żona jaki uprawia zawód, natomiast seksualność zostawiają w domu, natomiast tutaj ofiarowują ciało. One nie ofiarują seksualności, one ofiarują ciało. Oddają ciało do dyspozycji.
A jakiego typu mężczyźni korzystają z usług prostytutek?
No tutaj wachlarz jest cały, że tak powiem, szeroki, bogaty. Gdybyśmy chcieli to skwitować jednym zdaniem, byśmy powiedzieli, że Wszyscy ci, którzy występują w społeczeństwie, bo przychodzą mężczyźni żonaci i mężczyźni samotni. Jeżeli samotni, to kawalerowie, rozwodnicy, wdowcy.
No ale jaki typ osobowości trzeba mieć, żeby chcieć płacić za seks po prostu, żeby to było dla nich stymulujące i podniecające?
No nie, ale dla niektórych istnieje, no ta grupa nie jest jednorodna, no istnieją ci, którzy czerpią jakby swoje poczucie siły, jakby dowartościowują się w swojej własnej samoocenie, że oni mogą przyjść, rzucić pieniądze, zapłacić i wymagać. I mieć to ciało do dyspozycji, bo na przykład w domu no na przykład może się okazać, że to jest pantoflarz, który jest całkowicie zdominowany przez żonę. W związku z tym tutaj on przychodzi i może odreagować. Może odreagować tamten stres związany z poczuciem upokorzenia w domu i jednocześnie czerpać swoją własną poczucie siły. O, teraz mogę dysponować tym ciałem, mogę zrobić, mogę całkowicie nie tylko zaspokoić swoją potrzebę seksualną, ale i poczuć się kimś zupełnie innym. Są mężczyźni, którzy mają nietypowe oczekiwania seksualne z uwagi na zaburzone preferencje. Są mężczyźni, u których poziom jakości życia seksualnego jest niski, na przykład z uwagi na zahamowania swojej partnerki i takim typowym jakby oczekiwaniem to jest seks oralny.
Co powinna zrobić żona, gdy dowie się, że jej mąż korzysta z usług prostytutek? Czy jest to ta sama kategoria zdrady, co z kochanką na przykład?
Gdyby kobieta potrafiła obiektywnie na to rzecz spojrzeć, to oczywiście jest to inna kategoria zdrady, ponieważ tutaj nie ma tego najbardziej niebezpiecznego elementu, a mianowicie nie można się, zazwyczaj mężczyzna się nie zakochuje w prostytutce. Prostytutka jest takim bezpiecznym kanalizowaniem napięć seksualnych, ponieważ nie wchodzi się w relacje emocjonalne. Ale oczywiście zdrada pozostaje faktem zdrady. Ba, co więcej, dla niektórych kobiet, które nie są w stanie podejść z dystansem do tego, zdradzenie z prostytutką jest jakby czymś gorszym, bo zawód prostytutki nie zalicza się w rankingach zawodów zaufania społecznego do najwyższych. W związku z tym, ile jest kobiet, tyle będzie reagowało. Przecież przez wiele lat w społeczeństwach funkcjonowały domy publiczne. Oficjalnie, prawda, zalegalizowane, były wiadomo, gdzie one są i mądre kobiety wychodziły z założenia, że lepiej jak pójdzie się wyszumi tam, wyda parę, mniej wyda pieniędzy na prostytutkę niż na kochankę.
Niż na kochankę.
Poza tym dla mężczyzn chodzenie do prostytutek też było generalnie bezpieczniejsze, ponieważ prostytutka się nie zakocha, prostytutka nie zajdzie w ciążę, prostytutka nie będzie się domagała częstszych spotkań, prostytutka w zemście nie zadzwoni do żony.
Zatem dla mężczyzn jest to bardzo wygodna forma takiego utrzymywania takiego stanu.
Ale jest pewna grupa mężczyzn, która nigdy nie poszłaby do domu publicznego i nigdy nie zapłaciłaby za seks, przynajmniej to deklarują. Czym cechują się właśnie tacy mężczyźni, którzy nigdy by nie skorzystali z usług prostytutki?
No, oni chcą być zdobywcami. Oni w seksie szukają dowartościowania samych siebie. W związku z tym dla takich mężczyzn czymś upokarzającym jest to, że on, zdobywca, macho, samiec alfa, miałby zapłacić za seks. On zdobywa kobiety, to one wpatrują się zamglonymi oczami w niego, on je zdobywa i dzięki temu czuje się dowartościowany, gdzieś tam zalicza je sobie w kalendarzu kolejną, która, że tak powiem, uległa. W związku z tym no, prostytutka nie jest zdobyczą, bo prostytutka traktuje go tak jak klienta z dystansem. No, przyszedłeś, zapłaciłeś i spadaj za 5 minut.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.
Moim i waszym gościem był specjalista seksuolog dr Andrzej Depko.
Dziękuję.
Jeżeli chcielibyście zaproponować własny temat, o którym moglibyśmy porozmawiać tutaj na łamach programu Bez Tabu, wysyłajcie maile na adres beztabu@wp.tv. Zapraszam też do brania udziału w dyskusji na forum, które znajduje się o tam poniżej. Dziękuję i do zobaczenia.